Nie wiem, czy się da dobrać ten narożnik, ale...
Spokojnie tutaj będziemy ogarniać temat, żeby był czysty. Witam serdecznie, SziloTV, Łukasz się kłania z tej strony. Mamy oto taki piękny narożnik. No i różnego rodzaju mamy plamy. Jak pierze.
No.
No tak jest, pani. A niech mi pani powie teraz tak, bo ta plama to ona jest od czego?
Przepraszam. Nie wiem.
Od wina, pani mówiła?
Nie wiem, może być od wina.
Od wina, a ile ona ma lat? Nie wie pani.
W tym roku.
Aha, w tym roku. Dobra, bo ta nie wiadomo, czy to będzie też od wina.
Nie wiem. Nie wiem od czego to.
No, ale tamta to będzie tutaj od tego wina. No i tak jak tutaj słyszeliśmy, pani tak delikatnie przyznała się, że najpierw nie wie, jaka to jest plama, a potem, że to jest od wina. Tutaj jesteśmy już po praniu tego oto narożnika. Na tą chwilę są takie bardzo krótkometrażowe filmiki, z czasem będą takie dłuższe, jak zawsze. Tak jak wspomniałem, jestem już tutaj po praniu. Widzimy tutaj plama została usunięta. Śladu nie ma. Tutaj są ślady od żelazka, także jest materiał uszkodzony w paru miejscach. I tutaj taki jest najwięcej oraz na całym siedzisku oraz na podłokietniku. Taka duża właśnie teraz widoczna plama. A tak on prezentuje się, drodzy Państwo, po praniu. Zapraszam na szkolenie z prania tapicerki meblowej, stacjonarne, indywidualne w Poznaniu. Tutaj przy okazji były jeszcze robione 4 krzesełka. To jest takie w najgorszym stanie. Wybrałem tutaj do pokazania. Jasny materiał. Ten narożnik to on miał 6 lat, a te krzesełka w sumie to nie wiem. Tutaj już jest jedno po praniu, a tutaj jest te krzesełko przed praniem. Tak ono się prezentuje <clears throat> po dwukrotnym wypraniu. Generalnie nie wszystko tutaj nam zeszło. Tutaj było wymagane użycie dodatkowej chemii i dopiero wtedy efekt był dla mnie, jak i dla klientki zadowalający. Tutaj jesteśmy już właśnie po praniu i po użyciu tej dodatkowej chemii i dodatkowego procesu odplamiania. Tutaj pod światło. Efekt jest jak najbardziej rewelacyjny dla mnie oraz dla klientki. Tutaj następne czeka w kolejce i tam też następne. Także tak to się prezentuje. Tutaj jak widzimy, plama od wina jest usunięta. Telefon czasami pokaże Wam więcej niż ludzkie oko, ale uwierzcie mi, bo tam jakieś delikatne ślady były, nic nie było ludzkim okiem tutaj widoczne. Krzesełka, bo ten narożnik już był w dużej mierze osuszony. Krzesełka 4 tak się prezentują po praniu.
Widoczne tutaj rewelacyjny efekt. Także pozdrawiam serdecznie, a wszystko zrobione pneumatikiem oraz to, co jest w torbie. SziloTV.